Hej, cześć, zapraszam was na kolejny odcinek z D B D. Zapraszam was do subskrypcji tego kanału oraz komentarza oraz linki w opisie. Czyli jakby na TikToka, na jedno i na drugie konto. Lecimy po dwadzieścia tysięcy oraz po dwa tysiące. Jest magik. O ja, kochamy magików. Nie no, żartuję. No, oczywiście, że ja nie. Ja nie wiem, chłopie, skąd ty wiesz, że ja nagrywam? Nie rozumiem tego. Ja ci kręcę. Wejdź, dobra, wsadź sobie. Wsadź sobie, dobre. Nie no, dajcie spokój. Bo tam jest ruina w ogóle. Czy jakaś klątwa? No dlaczego ja? Zostaw mnie w spokoju. Spadaj. Ubrałam się na różowo, jak taka piękna Barbie. A on po prostu za mną biega. Ja nie wiem, co on do mnie chce. O, dzięki. Jestem taka różowa jak piękna Barbie. Tylko się w końcu uleczy, dziękuję. Co za chłop. Nie wiem, ostatnio zauważyłam, że mordercy mają jakieś parcie na szkło, wiecie? Ale takie dosłowne parcie na szkło mają. Nagrywam ostatni odcinek, który trwał nie więcej niż dwie minuty. No, dosłownie.
Biegnie tu, biegnie tu, nie? On musi, wiecie, on musi. Pytań, dajcie spokój. Biegnę po tego Jezusa. O, oczywiście, że ja. Jezu, nie wiem, no mordercy mnie tak wkurzają. Ostatnim razem, dajcie spokój. Jak nie kampią, to tunelują. O, siema. Nie, lecz kurde go i nie wkurzaj mnie. Dajcie spokój. No magika? W życiu nie uciekniemy. No i więcej się kręć, kurde, wokół. Chodź. Ci uleczę. Nie wiem, tam ci jakieś znaki dziwne pokazywali, wiesz? Normalnie, daj żyć. O, biegnie, patrzcie. O, wraca. Aha. Czy u was też tak mecze wyglądają? Właśnie tak? Trzymaj się, bo ja biegnę. Lag był troszeczki. Troszeczki. Czy ja było się wiercić z tą laską i takie znaki pokazywać? Ja nie wiem. Bez sensu. Oni ci się tu ganiają, kurde, nie? Aha. Nie no, super, oczarowanie, jeszcze lepiej.
Nie no, ja to jest naprawdę walnięte, nie? Wiecie o tym. Czy ja na tym meczu zrobię jakiegoś gena? Mhm. No super, że maksymalnie, ale chciałabym gena wykręcić jakiegoś. Ten dziadek miał jakiegoś perka, czy co? Pada w niego, elo, siema. Wkurzający mordercu. Balet ci zakręcę, jak chcesz. Bo nie jestem jedyna, która nie lubi yy, Magika. Jezu, skrzynka, no i po co mi ta skrzynka? Pięknie. Aha. A było tak pięknie. Chodź ci pokiwam, no. To nie zrobię ci baletu, spadaj. Nie dostaniesz za darmo. Z tej strony mogłabym się ściągnąć. Jak tu nikt nie przyjdzie, tam jakaś totem, tam jest totem i tam jest totem. Okej. Jak ktoś nie przyjdzie, to się ściągnę. Bo ja mam tylko perka. Ale on ponad tu kampi, no oczywiście, że tak. No, przybiegnij sobie tu, dajesz. Let's go. Jeszcze może mnie uderz.
Ej, zostawił mnie, nie wierzę w to. To za... O, dzięki. Ograbiła jakoś. O, nie wierzę. Hopka. Ty, ale on by musiał leczyć, ja bym przyszła po niego. Nie, no bierze go, co on. Ja nie wiem, czy ona robi gena, nie? To może być piękne, a zarazem przykre. O, biegnie, patrzcie, biegnie. Jezu, człowieku, mówiłam ci, że ten jest za darmo baletu. Czego ty nie rozumiesz? Ja cię pierdzielę. Nie! No głupia. To jest ten problem, że ja nie wiem, czy ona gena robiła. Za nie wysadzę, żeby on do mnie przyszedł. Wiecie? Żeby tam ta gena mogła kręcić. Chyba idzie. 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 Nie idzie? Goni ją, kurde. No ten nick na końcu X D to tak ci bardzo pomoże, że aż salo.
Nie no, ja pójdę po nią, no. O Boże, jak ona daleko wisi, Jezus Maria. Jezus nie Maria. Trzymaj się, bo ja idę po ciebie. Wyżej umrzemy razem. Biegnij. Gdzie ona jest? Ej. Biegła obok mnie i już jej nie ma. Ja ci pierdzielę. Gdzie ona kręci tego gena do jasnej ciasnej? Mogę w sumie zrobić też tak, że się podłożę. O nie. W sumie mogę tak zrobić, się podłożyć. Ona ucieknie. Wiecie, ja i magik to... Mm-mm. W końcu mnie znalazłeś? O kurde. Nie gadaj, że mnie znalazłeś, ty, hopiu. Aha. I żartujecie sobie ze mnie? No, może i tak.
To wiecie, to jest za ten balet. Co mu nie chciałam zrobić. Znalazł ją, kurde. Wystawił? No, ciężka rozgrywka. Kurde. U. Tyryru. Nie wiem, zamknij klapę i elo, jest po mnie. Na pewno magicznie. A to dosłownie magicznie. Ta klapa będzie obok niego. Albo znowu będziemy szukać klapy dziesiątki tysięcy lat. No, wiedziałam. To było do przewidzenia, moi drodzy. I on mnie goni. No, oczywiście, że ja. Wiedziałam, że on mnie goni. Dasz mi, dasz mi? Daj mi. No, oczywiście, że mi nie dasz. Wszyscy. No i na haczyk raz. Bo do dwóch nie doliczyłam.
Walnij sobie, nie powiem gdzie. A więc dziękuję wam za kolejny odcinek. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Bye!